Włącz i zostań z nami.
Problem, o którym będziemy dzisiaj rozmawiać, dotyczy nas wszystkich, proszę Państwa, bo każdy z nas jest albo będzie pacjentem, a naszymi gośćmi są dzisiaj lekarze, którzy spróbują Państwu przedstawić nowoczesność w medycynie. To, czy z tej nowoczesności możemy korzystać, to już osobny problem. Przedstawiam Państwu gości. Są to dwie grupy specjalistów. Chirurdzy, profesor doktor habilitowany Wojciech Witkiewicz, dyrektor Szpitala Wojewódzkiego, ordynator oddziału chirurgii, pan Jakub Turek, kierownik bloku operacyjnego oraz transplantolodzy, profesor doktor habilitowany Zbigniew Hruby, ordynator oddziału nefrologii i doktor nauk medycznych Andrzej Konieczny, nefrolog.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witamy serdecznie.
Dobry wieczór Państwu.
Proszę panów, wydaje się, że chorych jest coraz więcej. Kiedyś jeszcze, no, może 10-20 lat temu mieliśmy wrażenie, że chorują starsi ludzie. Teraz chyba chorują już wszyscy, prawda?
Przedłużenie wieku to postęp medycyny, ale to wiąże się również z nowymi wyzwaniami. Jeżeli chodzi o postęp, o czym panie zaczęły na samym początku, to ten postęp w medycynie się dokonuje w zastraszającym tempie. Chcę powiedzieć, że my teraz na początku XXI wieku jesteśmy świadkami najnowocześniejszej technologii w historii chirurgii, a więc medycyny robotowej, medycyny małoinwazyjnej. Jeszcze ciągle musimy kogoś okaleczyć, jeżeli chodzi o transplantologię, pobrać narząd i przeszczepić. W związku z tym, ale postęp się dokonuje i myślę, że niedługo będziemy świadkami przeszczepów, gdzie nie będziemy musieli pobierać narządów chirurgicznie, tylko będziemy mieli narządy z komórek macierzystych właśnie chorego, którego ten narząd będzie potrzebny. Dlatego też postęp, jaki się w tej chwili lekarz, kiedyś jeszcze w latach, jak ja zaczynałem chirurgię w latach 70., to lekarz mógł się nauczyć 20 operacji i przez całe swoje życie operować. W tej chwili postęp idzie tak szybko, że wszyscy lekarze, a w szczególności chirurdzy, muszą się ciągle uczyć, bo postęp jest tak szybki. I teraz wracając jeszcze do tego robota Da Vinci, dlaczego tak głośno o nim i dlaczego świat idzie w tym kierunku? Ano dlatego, że pozwala on operować, mamy lepszą wizualizację, to znaczy dziesięciokrotne powiększenie, obraz 3D HD, niewymuszoną postawę, siedzimy sobie, a więc dzięki temu oszczędzamy krew. Jeżeli chodzi o utratę krwi przy klasycznej operacji, takiej do przeszczepu zawsze musimy mieć co najmniej dwie jednostki krwi przygotowane, nawet do pobrania. Natomiast chory traci minimalnie, dlatego że mamy bardzo dobrze uwidocznione naczynia tętnicze, żylne, limfatyczne i dzięki temu operujemy w przestrzeniach międzytkankowych, co powoduje, że jest małe, minimalna traumatyzacja tkanek, która powoduje, że chory po takiej operacji, czyli dawca, rodzinny dawca, nie czuje, czasem ta ostatnia chora w ogóle nie potrzebowała leków przeciwbólowych, ze względu właśnie na tą precyzję w operowaniu. Tak to wygląda. Ja myślę, że poza tym nasza wiedza, która się przez prawie już 50 lat rozwinęła na temat transplantologii, jeżeli chodzi o przeszczepienie narządów, możliwość przeżycia tego narządu, spowodowały, że po pierwsze nerka pobrana właśnie od żywego dawcy jest pobierana spokojnie, planowo i może to wykonywać najbardziej doświadczony zespół. W związku z tym ta nerka i czas, jaki ta nerka przebywa poza organizmem, a więc od pobrania do przeszczepienia jest krótki, w związku z tym ta nerka jest w lepszej kondycji, ona dłużej funkcjonuje i chory, który dostał tą nerkę, dłużej żyje. Ja myślę, że tutaj też nefrolodzy się wypowiedzą, bo my chirurdzy, bo byśmy tak zagadali tutaj wszystkich.
Zaczęliśmy od maszyny.
Chirurdzy górą, tak.
<laughs> Tak.
A tu jednak lekarze są ważni.
Tak jest.
Powiedzmy o tej transplantologii, panowie. Możemy przeszczepiać od osób zmarłych i od osób żywych.
Tak.
Jak to wygląda u nas w Polsce?
Jeszcze ciągle zdecydowana większość przypada na tę stronę przeszczepu od osób zmarłych.
Ale z czego to wynika, proszę panie profesorze powiedzieć, bo czy od tylko informacji, od tego, że ludzie nie wiedzą, że mogą podarować komuś nerkę?
Tak, myślę, że w znacznym stopniu, może w decydującym stopniu wynika z małego zasobu wiedzy i z tego, że nie rozmawia się na te tematy, zwłaszcza w rodzinach zainteresowanych problemem, a więc osób z przewlekłą niewydolnością nerek. I mamy tutaj pewien paradoksalny efekt. My jako transplantolodzy i nefrolodzy obserwujemy. Często nie osoba, która miałaby oddać nerkę dla swojego członka rodziny ma wątpliwości, tylko osoba, która miałaby ją przyjąć, nie chciałaby przyjąć.
Ma problem?
No jakże to miałbym okaleczać swojego najbliższego?
No tak, okaleczyć.
I to paradoksalnie bywa największą psychologiczną barierą w większości przypadków.
Ja myślę, że jeszcze tutaj trzeba by powiedzieć o strachu. Ludzie nie wiedząc, na czym to polega, wydaje mi się, że właściwie oddając swoją nerkę, ryzykują życiem, że to im nie wystarczy do końca życia, że to może być za mało, a jak ja się rozchoruję i będę miała tylko jedną nerkę, co wtedy? Myślę, że brak tej wiedzy powoduje strach, no a strach powoduje to, że się tych przeszczepów nie robi, bo nie ma od kogo ich pobierać.
Tak, z pewnością tak. Jeszcze tylko może dodam, że pewna zła publicystyka w ostatnich latach. Mówmy o tym jako o przeszłości już teraz, ale przed kilku laty pewne fakty związane z przeszczepieniem były przeinaczane i podawane do publicznej wiadomości właśnie w tym niewłaściwym
Mhm.
Świetne.
trybie i świetle. I to zresztą to my obserwujemy naturalnie, prowadzimy ranking, prowadzimy statystykę przeszczepień. Natychmiast po tym okresie, nazwijmy to krakowskim, który był związany z sytuacją, która miała miejsce w Krakowie, zupełnie merytorycznie niezwiązaną z taką, to mianowicie z takim utrudnieniem. Po tej sytuacji krakowskiej spadła ilość przeszczepień. To głównie dotyczyło przeszczepień, tak jak my to nazywamy, kadawerycznych, czyli pobranych ze zwłok.
Mhm.
Z tym, że w Polsce jest taki zwyczaj, że zawsze rodziny, chociaż nie istnieje ustawowy obowiązek uzyskania zgody rodziny na przeszczepienie od osoby krytycznie chorej czy umierającej, to jednak transplantolodzy zawsze pytają, a zwłaszcza anestezjolodzy.
Panie profesorze, powiedzmy, jak wygląda ta droga właśnie.
Odczarujmy, bo o tym się właśnie mówi albo nieprawdę, albo się nic nie mówi.
Tak. No właśnie.
Albo ktoś jest zaskoczony, tak, że nagle coś...
W Polsce jest tak zwana zgoda domniemana.
Pan profesor.
To znaczy, że my mamy, możemy, jest centralny rejestr odmów. I jeżeli ja sobie nie życzę, żeby moje narządy po śmierci były używane do przeszczepów, to powinienem to zgłosić w centralnym rejestrze sprzeciwów. W przeciwnym przypadku, jeżeli takiego sprzeciwu nie zgłoszę, lekarz ma prawo sądzić i ma taki obowiązek nawet pobrać narządy. Z tym, że jest tu problem rodziny. Bo nagle rodzina zaczyna mówić, że ten oto chory, mimo że nie zgłosił tego w centralnym rejestrze sprzeciwów, to że on za życia był przeciwnikiem tego, żeby jego... Co jest w wielu przypadkach po prostu nieprawdą, tylko rodzina w tym swoim... Po pierwsze, to o czym mówił pan profesor przed chwilą, że zbyt małe uświadomienie jest i wiedza na ten temat w społeczeństwie. Ja pamiętam pierwsze przeszczepy, które wykonywaliśmy tutaj, jak się rozpoczynały przeszczepy serca z profesorem Religą. Pamiętam, jak czekaliśmy na rodzinę.
Bo młody chłopak, 20-letni, który gdzieś spod Trzebnicy znaleziony został o 5 rano w rowie i przywieziony do nas już jako odkorowany. Nie wiedzieliśmy najpierw, jak w ogóle danych nie znaleźliśmy, ale tego chorego przygotowywaliśmy do pobrania narządów. I wtedy zjawiła się rodzina, to znaczy rodzice. I tak jak zwykle to w takich przypadkach była straszna tragedia. Jedyny syn starych, schorowanych rodziców, jedyny spadkobierca gospodarstwa rolnego, który miał przekazać, czy już było przekazane na tego syna. I pamiętam to na całe życie, jak profesor Religa, bo rodzice przyszli, poszli, pokazaliśmy chorego, wszystko, monitory działały, on oddychał, wszystko było, ale to było wszystko sztuczne, podtrzymywane na maszynach. No przecież mówi, jak my chcecie tutaj pobierać narządy, jak on, jego serce bije, jego... No i wtedy pamiętam, jak profesor Religa, ale mówił do tego właśnie schorowanego starszego ojca tego syna. Mówi, panie, proszę pana, pański syn nie żyje, bo nie żyje jego mózg, ale jego narządy, bo to młody człowiek, nerki, serce, płuca, wątroba i tak dalej, mogą uratować 10 osób, albo jeszcze nawet te 12. Tylko od pana zależy, czy pan na to wyrazi zgodę, bo nie mamy sprzeciwu syna, że syn za życia nie wyrażał zgody. I muszę powiedzieć, że to było wielkie przeżycie, bo ten ojciec, pamiętam jak łzy mu ciekły wtedy z oczu i powiedział te słowa, że skoro mój syn nie żyje, ale jego serce, jego nerki, jego płuca będą żyć i ratować innego człowieka, to ja się zgadzam. Ale to jest postawa wyjątkowa. Ciągle wyjątkowa u nas. Bo ja 40 lat temu prawie już, może troszeczkę mniej, byłem uczyć się transplantacji narządów w Szwecji, w Göteborgu. I tam już wtedy ta świadomość, wtedy pamiętam, że byłem w takiej sytuacji, że właśnie profesor Jelin i jego zespół przeszczepiali narządy na oddziale transplantacyjnym i był telefon, bo na oddziale reanimacji był młody człowiek, któremu pękł tętniak mózgu i był potencjalnym dawcą. Ale i odebrałem telefon od żony tego młodego człowieka że i musiałem poinformować, że jest taka i taka sytuacja, że nie żyje, to znaczy, że nie żyje mózg, w związku z tym jest śmierć mózgu, że można pobrać narządy, czy pani się zgadza. I wtedy ta młoda kobieta powiedziała, ja się zgadzam, ale żyją jeszcze jego rodzice i proszę ich jeszcze o to zapytać. I rzeczywiście dzwoniliśmy potem do rodziców, rodzice też wyrazili zgodę i wtedy w Szwecji było już wtedy 40% narządów od żywych dawców. Ale jak wyglądała praca w tym społeczeństwie? Mianowicie tam jest głównie protestantyzm i w każdą sobotę asystenci profesora Jelina jeździli do kościołów i po mszach, po nabożeństwach mieli właśnie wykłady. Ciągłe wykłady, wykłady były w szkołach, wykłady. Także to społeczeństwo było wyedukowane. U nas niestety, poza tym wszystkim, musimy się przyznać do tego, że wielka praca przed nami, przede wszystkim edukacja społeczeństwa, ale edukacja i kształcenie lekarzy, koordynatorów. W tej chwili też taki program jest budowany w Polsce, jeżeli chodzi o zdobywanie jak gdyby tych, to znaczy przygotowywanie rodzin do tych przeszczepów, ale może tu pan doktor coś powie na ten temat, bo się tym zaczął zajmować.
Jest, myślę, że też to, że jest taka nieufność, jeżeli chodzi o rodziny pacjentów i to, że oni czasami, tak jak pan profesor powiedział, że nawet mówią, że pacjent się nie zgodził, mimo że nigdy może czegoś takiego nie mówił, może że się nie wypowiadał. To jest chyba związane moim zdaniem z takim kryzysem zaufania do lekarzy trochę. No niestety możemy sobie bardzo często każdego dnia zobaczyć, że a to lekarze zrobili to źle, albo tamto, albo coś jeszcze innego. I
A ja, panie doktorze, zapytam o taką rzecz.
oczywiście
Czy bierzecie państwo pod uwagę i czy jesteście tak szkoleni, że ludzie w takiej sytuacji, może lekarz nigdy nie był w takiej sytuacji, że ma kogoś już właściwie w śmierci klinicznej. Czy uczycie się państwo tego, jak podejść do takich ludzi? Bo to jest właściwie, jesteście w zderzeniu z tak potworną tragedią ludzi, którzy muszą zdecydować. Właśnie, im się jeszcze wydaje, że klatka piersiowa się rusza, że ten chory, czy ten, że jest serce bije, że jest jeszcze rumiany na twarzy, że on żyje.
Serce bije.
Dla nas jest to ciągle oznaka tego, że ten
właśnie z daleka wygląda, że śpi.
No właśnie.
z daleka wygląda, że śpi i ja mam wydać zgodę na odłączenie tych wszystkich aparatów co już mnie się mniej mieści w głowie i że no, z tego człowieka mi bliskiego macie państwo wyjąć tyle różnych narządów.
Tak. Tym bardziej, że zapewne każdy z nas gdzieś tam słyszał, że w Stanach Zjednoczonych ktoś tam leżał i już właściwie już był nieżywy, a potem się okazało, że jednak żyje i ma się w tej chwili dobrze.
To też. Tak.
I gdzieś każdy taką historię zapewne słyszał i ona się trochę tak zaczyna pchać do przodu.
Mhm. Natychmiast człowiek się usztywnia i myśli sobie, a nóż widelec, to będzie ten przypadek.
Tak. I to jest właśnie związane z tym może takim brakiem zaufania, o którym ja wspomniałem, że z jednej strony słyszy się o takich historiach, że ktoś tam się czuje w tej chwili dobrze, a przecież miał już nie żyć, a może lekarze się pomylili albo coś takiego. I stąd pewnie bierze się też ta, a pewnie każdy też, i to rozumiemy, każda rodzina ma też nadzieję, że może jednak to najgorsze nie
Że coś się zmieni.
I
Tak, tak.
nastąpiło, że
ja myślę, że tutaj może doktor Turek, który właśnie się tym zajmuje, jak precyzyjne są w tej chwili cechy śmierci mózgu, ile musi być komisji i tak dalej, i tak dalej. Jak to wygląda?
Mhm.
Żeby nie było pomyłki.
Przede wszystkim procedura stwierdzania śmierci mózgu jest przeprowadzana nie po to, żeby pobrać narządy, tylko żeby stwierdzić zgon pacjenta. A robi się to po to, żeby zwłoki, bo to już są zwłoki, nie były sztucznie wentylowane, żeby nie stosować bardzo uporczywego leczenia wtedy, kiedy pacjent tak naprawdę zmarł.
Uporczywe.
I to jest procedura stworzona właśnie po to. Pobranie narządów dopiero wchodzi w grę po stwierdzeniu śmierci człowieka. My nie mamy już wtedy do czynienia z chorym, z pacjentem. To już jest zmarły. Wypisywane są już wtedy odpowiednie dokumenty, jest wypisana karta zgonu i wtedy dopiero zaczynamy zastanawiać się, czy ten zmarły nie mógłby stać się dawcą.
Ale to przepraszam, że wejdę w słowo, to powiedzmy jeszcze, jak to panowie stwierdzacie, żeby to było jasne.
Takich jest określona procedura przyjęta praktycznie na całym świecie. Są to cały szereg badań neurologicznych, badań laboratoryjnych, które w sposób stuprocentowy potwierdzają lub wykluczają zgon człowieka. One są ściśle opisane i Personel lekarski, który dokonuje tych badań, jest odpowiednio przeszkolony i robi to dokładnie z tym protokołem w ręku. Nie może pominąć żadnego kroku w tym zestawie badań, bo jest to po prostu procedura bardzo ważna i bardzo odpowiedzialna. Teraz tak, takie próby wykonuje się dwukrotnie w odpowiednim odstępie czasu, to jest 6 godzin. Po tych dwóch próbach, jeżeli wyjdą negatywnie, to znaczy stwierdzi się podejrzenie śmierci pacjenta, zwoływana jest komisja lekarska, trzyosobowa, w skład której wchodzi zawsze neurolog lub neurochirurg, lekarz.
I to nie jest komisja lecząca, tylko
Tak, to jest
Mhm.
komisja
Niezależna.
niezależna, wezwana tylko właśnie po to, która nie jest związana absolutnie ani z leczeniem, ani tym bardziej potem z transplantacją.
niezależna.
Mhm.
Jest tam neurolog lub neurochirurg, specjalista anestezjolog i lekarz specjalista innej specjalności. I ta komisja przeprowadza jeszcze raz te same badania i potwierdza zgon pacjenta. I wtedy dopiero możemy się zastanawiać, czy dany zmarły może oddać narządy do przeszczepu. To się wbrew pozorom nie zdarza często, bo ta procedura najczęściej dotyczy ludzi schorowanych, którzy dawcami narządów nie mogą być. Natomiast jeżeli będzie to zmarły, który może oddać na przykład nerki, bo też może być tak, że nie wszystkie narządy mogą być pobrane i przeszczepione od danego zmarłego. Jeżeli się jednak okaże, że no wydaje nam się, że tak może być, wszczynamy procedurę sprawdzenia, czy ten zmarły nie, po pierwsze, nie za życia nie zgłosił swojego sprzeciwu do Centralnego Rejestru Sprzeciwów. Po drugie, tak jak pan profesor mówił, staramy się rozmawiać z rodziną i potwierdzić, czy w swoich rozmowach w czasie funkcjonowania nie wyrażał się negatywnie o pobraniu swoich narządów do przeszczepienia po śmierci. I tutaj staramy się, aby tą rozmowę przeprowadzał doświadczony lekarz, który no, już takie rozmowy wcześniej przeprowadzał albo przebył odpowiednie szkolenie. Nie może to być absolutnie osoba przypadkowa.
Lekarz po prostu, który jest na dyżurze, ponieważ takie rozmowy są bardzo trudne. Musimy pamiętać, że ta rodzina właśnie dowiedziała się o zgonie swojego bliskiego, jest w szoku najczęściej i rozmowa wtedy jest bardzo, bardzo trudna. Także tą rozmowę musi przeprowadzać doświadczony, przeszkolony lekarz, który potrafi wczuć się w tą sytuację i w delikatny sposób tą rozmowę przeprowadzić.
No właśnie, i wtedy jest cały program przygotowania lekarzy do prowadzenia tych rozmów. Ci lekarze są szkoleni przez psychologów, przez psychiatrów, są kursy z aktorami prowadzenia. Uczy się w tej chwili właśnie lekarzy, jak podchodzić do chorego, jak tłumaczyć choremu, jak przeprowadzić tą rozmowę, żeby ona była jak najmniej traumatyczna dla tej rodziny, ale jednocześnie doprowadziła do tego, żeby te narządy nie były marnowane.
Zmarnowane.
I teraz jest taki program, są kursy, są koordynatorzy. W każdym szpitalu teraz są koordynatorzy, którzy się zajmują tą procedurą, pilnują, raz, żeby ta procedura była przestrzegana. Dwa, my musimy też wykluczyć, ten chory jest bardzo dokładnie badany, tak samo jak żywy dawca, tak samo i zmarły dawca. Nie może być tak, że my pobierzemy narząd, a chory jest na przykład, był chory z powodu AIDS, czy jakiejś innej zakaźnej choroby, albo nowotworową chorobę miał. My to wszystko musimy wykluczyć, żeby przy przeszczepieniu choremu człowiekowi nie spowodować kolejnej choroby.
Dodatkowo jeszcze jakiejś choroby.
Także jest to bardzo trudna procedura, wieloetapowa, wymagająca niezwykłej wiedzy, olbrzymiej wiedzy i przygotowania. Dlatego też my w Polsce dopiero ten program budujemy, on powstaje. I z roku na rok myślę, że będzie lepiej, że nie będą się marnować narządy, że rodziny świadome tego faktu, że Ich najbliższy nie żyje, ale jego narządy mogą ratować życie wielu ludziom, o czym mówił również nasz papież Jan Paweł II. Ja pamiętam tą niezwykłą, to był rok 2000, kiedy był kongres w Rzymie, papież, Światowy Kongres Transplantologiczny i papież przyleciał do nas, spotkał się z transplantologami. Mamy jego wykład z tego czasu, gdzie Jan Paweł mówi, że największym aktem humanitarnym, jakim może jeden człowiek dać drugiemu człowiekowi, to jest darowanie własnego narządu do ratowania życia. I Kościół, doktryna Kościoła katolickiego dopuszcza to. Dopuszcza i też właśnie nauka Kościoła w tej chwili, zresztą pierwszy list, <clears throat> przepraszam najmocniej, pierwszy list Episkopatu Polski wyszedł właśnie z Wrocławia, dzięki tutaj jego eminencji księdzu kardynałowi, też przy okazji kongresu we Wrocławiu. Także, że te wysiłki muszą być, to znaczy ta praca musi być ciągła i wymaga szkolenia, przede wszystkim lekarzy. Przede wszystkim lekarzy, koordynatorów, pielęgniarki, całego otoczenia, bo to jest przeżycie. Proszę Państwa, są dwa momenty. Jeden moment przykry, kiedy my, wiedząc, że już jest śmierć mózgu, że wszystko zostało dokonane, kiedy my pobieramy narząd, ale drugi, kiedy my wszczepiamy ten narząd i ten narząd na naszych oczach zaróżowia się, zaczyna wydzielać mocz i my widzimy, że wszczepili jakby nowe życie. Temu człowiekowi dane zostało nowe życie. Z jednej strony tragedia, bo zmarł człowiek, ale z drugiej strony no, jest możliwość darowania życia i uratowania chorego.
Panie profesorze, ja jeszcze przed przerwą muzyczną chciałabym dodać może taki pomysł, że może warto byłoby zainteresować Ministerstwo Zdrowia i Ministerstwo Szkolnictwa, żeby, nie wiem, na jednej, dwóch lekcjach biologii lekarze czy specjaliści, ktoś dobrze wyszkolony, zrobił taką lekcję w szkole młodzieży, która jest chłonna, która znakomicie przyjmuje tego typu informacje. I rzeczywiście, gdybyśmy w szkołach średnich rozpropagowali tę wiedzę, o której pan doktor przed chwilą powiedział, czyli procedurę, żebyśmy byli świadomi, bo ja myślę, że zawsze jak coś jest tajemnicą, jest fascynujące, ale czasami jednak straszne. I plus szkolenie lekarzy, które oczywiście jest niezbędne i to państwo robicie na bieżąco. Więc myślę, że taki pomysł może ktoś nas usłyszy i weźmie pod uwagę. A teraz chwila muzyki.
Chwila muzyki.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.